Jeszcze rok temu teren ten wyglądał całkowicie inaczej, a dzięki nowo otwartej trasie na Franowo, która działa zaledwie od jedenastego sierpnia, można dotrzeć dalej niż dotychczas. Mimo że poniedziałek był dopiero drugim dniem funkcjonowania trasy, pasażerów w tramwajach nie brakowało. Część z nich na stałe będzie korzystać z nowej arterii, a część postanowiła tylko przejechać się i sprawdzić, jak ona wygląda i funkcjonuje.
Przejechałam się z wnukiem pierwszy raz. Jesteśmy bardzo zachwyceni. Bardzo nam się podoba, prawda? Podoba Ci się? Tak.
I właśnie przyjechałam, żeby zobaczyć, jak wygląda trasa.
Bardzo wygodne połączenie, bo z Winograd właśnie jestem, także super.
Mi się wydaje, że trochę jest mało przystanków, bo to jest taki właściwie przelot i tutaj, żeby wysiąść do Obi czy gdziekolwiek, no to jest jednak ładny kawałek dojść, nie?
Pozytywnie jak najbardziej. Tym bardziej, że jestem z Piątkowa, więc dla mnie jest to korzystne przyjechanie tutaj.
Póki co jeździ tu tylko jedna linia tramwajowa numer szesnaście, ale już od września połączeń będzie więcej.
Trasa na Franowo została otwarta w sobotę i od soboty kursują tam tramwaje. Na razie, na razie jest to jedna, jedna linia, linia szesnaście, ale od września mają się na tej trasie pojawić również linie jeden i osiemnaście.
Po tak dużej udanej inwestycji chciałoby się więcej, ale na kolejny tego typu projekt będzie trzeba na pewno jeszcze długo poczekać.